Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda rejs statkiem po Tamizie. Będziemy wypływać z Westminister Pier. Jest to stacja znajdująca się pod samym Big Benem i będziemy płynąć aż do Greenwich. Po drodze tramwaj zatrzymuje się na czterech przystankach. Na Embankment, Festival, Bankside, Tower Bridge i dopływa do Greenwich. Cena przejazdu w jedną stronę w chwili kręcenia tego odcinka jest to czternaście funtów za osobę dorosłą. Dzieci do lat czterech gratis. Czas trwania rejsu w jedną stronę jest to około jednej godziny. W trakcie rejsu usłyszymy komentarz w języku angielskim o historycznych zakątkach Londynu, które mijamy po drodze. Link do strony internetowej, gdzie można zakupić bilety na ten rejs, znajdziecie w opisie filmu. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.